Cześć, tu Sylwia Kornas i witam na moim kanale. Kochani, dzisiaj tak naprawdę chcę się podzielić z Wami taką metodą, techniką, sposobem, jak być bardziej produktywnym i efektywnym, jak zwiększyć swoją efektywność w działaniu nawet o 50%. No któż z nas nie chciałby być bardziej produktywny, efektywny, zrobić więcej w krótszym okresie czasu? No i oczywiście któż z nas nie chciałby zarządzać tym czasem lepiej? No tutaj oczywiście wiemy, że nikt z nas nie może zarządzać czasem. To była właśnie ta jedna z kwestii, którą Bob Proctor dość często przegadywał, można by powiedzieć, często zadawał właśnie to pytanie swoim mentorom, a przede wszystkim jednemu z nich, a oczywiście mowa o Earlu Nightingale, bo często zadawał mu to pytanie, bo Earl, jak ja mogę być bardziej produktywny, efektywny, jak ja bardziej mogę zarządzać tym czasem? No my wiemy, co Earl odpowiedział, spojrzał na Boba i ze zdziwieniem, wręcz takim, słuchajcie, zakłopotaniem, no przecież Bob, nikt nie może zarządzać czasem, przecież my nie mamy takich umiejętności, aby tak naprawdę zastopować ten czas. Kochani, dość często oglądając wszystkie filmiki, prezentacje, seminaria Boba Proctora, dość często widzieliśmy go pokazującego to. To jest klepsydra. On często mówił o tym, że ten piasek, który znajduje się tutaj u góry, to jest ten czas, który jeszcze nam został tutaj do przeżycia. Ten piasek, który tutaj się przesypał już na dół tej klepsydry, to jest oczywiście ta nasza przeszłość, czyli oczywiście czas, który już został wykorzystany, ten piasek, który już się przesypał i oczywiście on nigdy nie trafi tutaj do tej pierwszej części. My oczywiście jako ludzie mamy kontrolę tylko nad tym, co się znajduje pomiędzy tym dolną częścią a górną. A oczywiście jest to ten dzisiejszy moment, ta sekunda, ta minuta, ta godzina, ten dzień dzisiejszy, czyli to jest ten moment przesypywania się tego piasku. I moi drodzy, absolutnie my, zdając sobie sprawę z tego, jak patrzymy na tą klepsydrę, zdajemy sobie sprawę z tego, że no faktycznie tak jest, no nie do końca chcemy sobie to uświadomić, nie do końca chcemy się do tego przyznać, że faktycznie ten piasek, nawet jeśli nic nie robimy, on się cały czas przesypuje. W momencie, kiedy śpimy, on się cały czas przesypuje. W momencie, kiedy siedzimy i drapiemy się po głowie, on się cały czas przesypuje. I absolutnie my jako ludzie nie możemy, nie mamy takich mocy sprawczych, o tyle, o ile nam wiadomo, oczywiście, aby ten moment, tą milisekundę i kolejną sekundę zatrzymać, aby ten piasek przestał się przesypywać. Dlatego Earl wtedy odpowiedział do Boba, nikt nie ma możliwości zarządzania czasem, ale każdy z nas może posiąść umiejętność zarządzania i starania się być lepszym w W tych aktywnościach, wykorzystaniu tych aktywności, działaniu bardziej produktywnym i aktywnym, abyśmy szybciej, łatwiej, z większą taką łatwością i lekkością dochodzili do naszych celów. Tak naprawdę to dzisiejsze nasze spotkanie jest o tym i dzisiaj tak naprawdę chcę Wam opowiedzieć o takim prawie, które dość niedawno zostało pięknie nazwane przez naszego mentora, jednego z naszych mentorów. Jest to prawo Goi i Wy bardzo, bardzo szybko znajdziecie odpowiedź na pytanie, cóż to za takie tajemnicze prawo, no bo przecież wszyscy studiujemy samorozwój, wszyscy mniej więcej te prawa kojarzymy, na pewno to prawo przyciągania czytamy, oglądamy, słuchamy, poszerzamy tą naszą przysłowiową Bibliotekę Watykańską, no i być może nigdy o tym prawie nie słyszeliśmy. Także tak, kochani, jest takie dodatkowe prawo, które jest niesamowicie istotne, niesamowicie ważne, absolutnie prawo, które jest powiązane z tym tematem produktywności, efektywności, zarządzania naszymi aktywnościami, naszymi tak naprawdę działaniami. I to prawo nazywa się prawo Goi. I zaraz Wam wytłumaczę, chociaż wydaje mi się, że chociaż jestem przekonana, że zaraz sami wpadniecie na to, cóż to jest za takie tajemnicze prawo. I dzieląc się tak naprawdę z Wami taką cudowną historią, która zawiera w sobie kwintesencję tego, o czym chcę dzisiaj do Was, co chcę Wam przekazać dzisiaj. Także moi drodzy, wiele, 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 wiele lat temu prezes pewnej firmy stalowej udzielił wywiadowi ekspertowi od efektywności, produktywności, który nazywał się Ivy Lee. I tym prezesem tej ogromnej firmy stalowej oczywiście był Charles Schwab. Następnie w trakcie tej konwersacji, następnie powiedział Ivy'emu, że to, co jest potrzebne jemu, jego firmie, to nie więcej wiedzy. On już wie wystarczająco, jego ludzie, jego zespół, oni już wiedzą wystarczająco. Ale jest potrzebne mu więcej działania. On by chciał więcej działać. I powiedział tak, my wiemy, co powinniśmy robić. My mamy tą wiedzę, my mamy to doświadczenie, ta nasza biblioteka watykańska jest dość spora, ale jeżeli ty możesz mi pokazać w sposób, jak ja mogę robić więcej, sposób, jak mogę działać bardziej efektywnie i produktywniej, wysłucham cię i zapłacę ci dokładnie tyle, ile zażądasz.
Lee spojrzał wtedy na Charlesa Schwab, powiedział: okej, daj mi pół godziny, 20 minut twojego czasu i pokażę ci sposób, jak możesz zwiększyć swoją produktywność i efektywność o co najmniej 50%. Oczywiście Charles Schwab się na to zgodził. I Lee poprosił go o to, aby wziął do ręki długopis. Zwykły, normalny, jakiś nienadzwyczajny, nie czarodziejski, ale zwykły długopis i kartkę papieru i powiedział: zapisz na tej kartce 6 najważniejszych rzeczy, które musisz zrobić jutro. 6 najważniejszych rzeczy, które są absolutnie fundamentalne dla twojego biznesu, działania, które są fundamentalne dla twojego wzrostu. Mężczyzna zrobił to i zrobił to, o co go poproszono. I w zasadzie zajęło mu to 3 minuty. Następnie Lee powiedział: teraz, Charles, ponumeruj je w kolejności ich ważności dla ciebie i dla firmy. Te działania, które zapisałeś na kartce przed chwilą. No i znowu zajęło mu to gdzieś około 5 minut. Następnie Lee powiedział: teraz, Charles, włóż ten papier do swojej kieszeni, a jutro z samego rana wyjmij go i spójrz na pozycję numer 1 swojej listy. Nie patrz na inne, tylko na ten numer 1 i zacznij nad nim pracować. I nie możesz skupiać się na innych numerach swojej listy. Skup się tylko na tym, aż do momentu jego ukończenia. Następnie podejdź do pozycji numer 2 w ten sam sposób. Nie przeskakuj do następnej pozycji, aż do momentu, kiedy pozycja numer 2 zostanie z tej listy wykreślona. Następnie numer 3, następnie numer 4, następnie numer 5 i 6. Nie martw się, jeśli nie skończyłeś wszystkiego ze swojej listy. Nie martw się, jeśli skończyłeś tylko jedno lub dwa zadania. Będziesz pracował nad tymi najważniejszymi. Pozostałe na ten moment mogą poczekać. Jeśli nie uda ci się skończyć ich wszystkich tą metodą, to nie mogłeś ich skończyć żadną inną metodą. A bez jakiegokolwiek systemu prawdopodobnie zajęłoby tobie to 10 razy więcej czasu, aby je skończyć. I może nawet nie miałbyś ich w kolejności ich ważności, zapisane w kolejności ich ważności. I Lee mówi tak do Charlesa: rób to każdego dnia, każdego jednego dnia. Jeśli uznasz, że ten system jest dla ciebie wartościowy, jeżeli uznasz, że ten system jest wartościowy dla twojego zespołu, wypróbujcie go tak długo, jak tylko chcecie, a potem zdecydujcie, Na jaką kwotę powinieneś wystawić czek dla mnie i ja będę na niego czekał. Cała rozmowa faktycznie trwała więcej niż może pół godziny. I w ciągu kilku następnych tygodni Charles Schwab wysłał Ivy'emu Lee czek na 25 tysięcy dolarów ze swoim listem, w którym napisał, że ta lekcja, ta metoda, te pół godziny była najbardziej opłacalną z punktu widzenia finansowego, jaką kiedykolwiek w życiu otrzymał. Kochani, to jest wspaniała historia, to jest cudowna historia, tak prosta. Wy już wiecie, o jakiej metodzie tutaj dzisiaj mówię. Wy już wiecie o tym, jaką technikę, jaką metodą chcę się z Wami podzielić. To jest właśnie ta technika zapisania 6 rzeczy na liście Waszych działań, na liście rzeczy do zrobienia, zaczynając od rzeczy najważniejszej, kończąc na rzeczy mniej ważnej. Kochani, 6 rzeczy codziennie zapisane wieczorem spowoduje, że następnego dnia będziecie bardziej skupieni, będziecie bardziej zorganizowani, będziecie bardziej spokojni, ponieważ będziecie wiedzieć dokładnie, z czym będziecie pracować. Będziecie wiedzieć dokładnie, jakie są wasze pierwsze kroki, jakie należy podjąć w kierunku osiągnięcia waszych celów, zakończenia pewnych projektów. No i mówiąc najprościej, abyście się stali bardziej produktywni i efektywni. Dlatego to jest to prawo, prawo Goi, które z języka angielskiego oznacza get off your ass. Co to znaczy get off your ass? Po prostu w wolnym tłumaczeniu na język polski rusz 4 litery. Rusz, człowieku, zapisz, co masz zrobić, zapisz to w kolejności ważności, te działania, te projekty, te następne rzeczy, które masz do zrobienia w swoim biznesie, ze swoim teamem, ze swoim zespołem, czy po prostu w swojej rodzinie, czy po prostu swoimi celami personalnymi i zacznij je wykonywać. Kochani, nie jestem w stanie określić, ile razy ja, pracując z wieloma mentorami przez te wszystkie lata, usłyszałam słowo działanie. Tak, oczywiście mindset, nastawienie jest ważne, oczywiście umiejętności są ważne, ale nie zapominajmy, że ten trzeci element tej fizyczności jest też bardzo ważny. Nie możemy go pomijać, nie możemy go lekceważyć, nie możemy skupiać się tylko na prawach, lekceważąc to prawo. Prawo goi. Jeszcze raz, get off your ass. Po prostu rusz się do przodu, zacznij działać. A ta lista, która była wiele, wiele, wiele dekad temu warta 25 tysięcy dolarów. Tak, lista 6 działań do zrobienia warta taką niemałą fortunę wtedy. Dzisiaj tak naprawdę ja doświadczam tego sama. Ta lista, która tak naprawdę jest tak prosta, no nie ukrywam, przeze mnie, przez lata lekceważona, tak, czyli tak prosta technika, która w moim przypadku była tyle razy pomijana, spowodowała, że nasz biznes eksplodował. Ja to widzę codziennie u nas, kochani, w Akademii, pracując z naszymi studentami, z naszymi cudownymi klientami, którzy stosując tylko tą metodę, absolutnie żadnych innych, tylko tą metodę potrafią podwoić, potroić, a nawet osiągać absolutnie siedmiu, ośmiocyfrowe kwoty w swoich firmach, w swoich przedsiębiorstwach, w swojej sprzedaży, w swoim wzroście. Czy to jest możliwe? Absolutnie tak. Czy jest możliwe kontrolowanie czasu? Nie, niemożliwe. Bo ja jak tutaj z Wami tak naprawdę rozmawiam przez ostatnie dobre kilka minut, już zdążyło się przesypać dość sporo piasku w tej klepsydrze. Dlatego, kochani, nie możemy kontrolować czasu, ale możemy kontrolować to, jak my działamy, to, jakie działania wykonujemy, to, jak produktywni i efektywni jesteśmy. Dwie rzeczy dla Was dzisiaj do zapamiętania i oczywiście wykorzystania. Pierwsza rzecz, lista 6 zadań. Ivy Lee przekazał potentantowi, po prostu człowiekowi, który, no nie ukrywamy, stworzył przeogromny biznes. Charles Schwab zapłacił mu 25 tysięcy dolarów za tą ideę, która, jeżeli tylko pozwolimy sobie na to, może nas wywindować z naszymi rezultatami. Lista 6 najważniejszych działań do zrobienia od jutra rana. No i oczywiście druga rzecz do zapamiętania i z tym Was zostawiam, to jest, moi drodzy, prawo Goi, czyli get off your ass, po prostu weźmy się do działania. Mindset tak, skill set absolutnie tak, ale jeszcze do tego action set, czyli po prostu zespół, zbiór działań, które doprowadzą nas do naszego celu. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że skorzystacie, mam nadzieję, że wykorzystacie i zaimplementujecie te dwie rzeczy do zapamiętania: prawo Goi, oczywiście lista 6 zadań. Moi drodzy, ja dzisiaj tu z Wami rozmawiam, tu dzisiaj to wideo nagrywam, ponieważ ono właśnie znalazło się na mojej liście 6 najważniejszych zadań do zrobienia na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, całuję, ściskam i trzymam kciuki za wykorzystanie w praktyce prawa Goi. Do zobaczenia już wkrótce. Dziękuję bardzo.